Cześć wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Ja jestem Dorota, a dzisiaj zrobimy sobie beauty test. Dzisiaj przetestujemy sobie Bo-Po, czyli taką pomadkę i taki lakier. Pomadka bodajże zmienia kolor na ustach, a lakier jest bez acetonu, szybko się go usuwa. Pomadka jest gratis, więc Boże święty, korzystajmy z tego. Nie wiem, był widziany w telewizji, to było widziane w telewizji, podejrzewam, że nie u nas. Ja nie posiadam telewizji, bo wiecie, no, telewizor to zło. Jakość produktu to klasa pierwsza, więc słuchajcie, ja jestem po prostu... Ja tylko posiadam rzeczy z klasy pierwszej, to jest wiadomo. Jakby inaczej, wyprodukowano w Chinach. 3+. Może być problem. Butelka zabezpieczona przed wylewaniem. Jak świetnie. Bezpieczny dla dzieci, nietoksyczny, szybko wysychający, nagrodzona formuła. No słuchajcie, ten oto produkt kupiłam w bardzo zaawansowanym sklepie dla bogatych ludzi, czyli w Biedronce. Kupiłam ten produkt za 13,75. Albo 9. Tak, słuchajcie, bardzo się wypieniężyłam na ten produkt. Skoro już go dostałam, no to muszę go przetestować, więc dzisiaj będziemy testować ten piękny lakier i pomadkę. No słuchajcie, ja nie wiem, czy wy to widzicie, ale po prostu no to jest pomadka i lakier. Przy okazji możecie troszeczkę zobaczyć mojej kamery, ale lepiej, żebyście nie widzieli. Dobra, tak czy siak, otwórzmy sobie ten produkt. Instrukcja jest na opakowaniu. Dobrze, więc mamy lakier i pomadkę. Weźmy sobie lakier, pomadkę. To nie wiem. Więc tak, lakier prezentuje się w ten sposób, a pomadka prezentuje się w ten sposób. Najpierw zajmiemy się produktem głównym, haha, czyli lakierem, który jest magiczny i świetny i w ogóle. I będę musiała zmienić kamerę, żeby Wam to pokazać, znaczy zmienić jej położenie, więc zajmiemy się tym za chwilę. Lakier jest koloru różowego, tak, kolor różowy. Bo-Po Brush on Peel Off, nie wiem, co to znaczy, 3+, jest nietoksyczny, bez acetonu, dla dzieci powyżej trzeciego roku życia. No No i właśnie pomalujemy tutaj paznokietki. No i zobaczymy, co się stanie, czy będzie jakieś surprise'y, jakieś wybuchy, jakieś magie i w ogóle te sprawy. Więc zacznijmy malowanie paznokci. No słuchajcie, teraz będziemy malować paznokcie. Będę to robiła, muszę odkręcić ten pojemniczek jedną ręką, ponieważ drugą nagrywam. Tak. Tak w ogóle to jakbyście się pytali, to ja swoich paznokci nie będę malować, ponieważ moje paznokcie są głupie. A Darek użyczył mi swojej rączki. O, wracam na miejsce. Tego nie widzieliście. Darek ma takie ładne paznokietki i właśnie dzisiaj pomalujemy, ale ja najpierw muszę to odkręcić i zaraz do was wracam. No dobrze, już odkręciłam to. Teraz weźmiemy, tak wygląda to. Teraz będziemy malować. Darkowi bardzo się podoba ten kolor, bo już mi mówił. Bardzo do niego pasuje, odzwierciedla jego dziką duszę. Nasz lakier już wysechł, teraz spróbujemy oderwać go od paznokcia Darka. Darek, zachowuj się, zachowuj się. Tak. Zaprezentuj fanom swojego paluszka, swojego paznokcia. Tak się prezentuje paznokieć Darka. No i teraz zerwiemy ten lakier z jego paznokcia. Ups. No słuchajcie, przez przypadek oderwałam paznokcie Darka. No i przez przypadek oderwałam paznokcie Darka, no i teraz takiego mamy. Spróbuję z niego zerwać ten lakier. Może jakoś bliżej podejdę. Wiem, że wy na razie nic nie widzicie. Staram się najpierw złapać końcówkę. O, teraz będę mogła wam pokazać. Prezentuje się to w ten sposób. O, już troszeczkę zerwało. Wiem, że nic praktycznie nie widzieliście, no ale mało mogę na to poradzić.
Lakier się zrywa. Działa tak, jak powinien. Lakier z paznokcia Darka został zerwany, czyli tak jak powinno być. Tak ten lakier ma działać. Jest nietoksyczny, bezacetonowy, jest dobry dla dzieci, więc polecam. Polecam. Na pewno nie jest zbytnio trwały, skoro jest taki, tak się odrywa i w ogóle. Skoro przetestowaliśmy już lakier do paznokci, teraz przetestujemy pomadkę, która jest w zestawie, jest darmowa. O Boże święte. Pomadka jest o zapachu, smaku, nie wiem, lodów. Color Change Lip Balm. Nie wiem zbytnio, co to znaczy, aczkolwiek zgadzam się z tym. Wydaje mi się, że pisze tutaj na przykład coś w stylu ratujmy tygrysy. Na pewno. Więc tak. Otwieramy. Dam, dam, dam. Tak się prezentuje pomadka. Jest taka jasno fioletowo-niebieska. Nie wiem, można to tak nazwać, jakimiś takimi brokatami. Shining. Zobaczmy, jak pachnie. Nie widzicie mojego nosa, ale ja go gdzieś tam posiadam. Chyba. Jezus. <laughs> W ogóle zapach do mnie nie dociera. Pachnie tak waniliowo. Nie wiem, czy nazwałabym to lodami, aczkolwiek pachnie to wanilią. No i co, teraz muszę zmyć swoje usta i pomalujemy tą pomadką coś. Jej. Najpierw przetestuję to na swojej ręce, żebyście lepiej to widzieli. Pewnie lepiej po prostu będzie widać. To jest moja ręka i narysujemy sobie kreskę. Jest to taki lekki róż, taki shiningowy lekki róż. To jest nadal niebieskie, niebiesko-fioletowe, jasne, <laughs> nie wiem. No i cóż, tutaj wygląda na to, że kolor się zmieniła, więc swoje zadanie wykonała. Przetestujemy to jeszcze na ustach i piernik. Może tego zbytnio nie widać, ale jednak mamy zmyte usta już. Więc teraz sobie pomalujemy te usta. Jej! Coś tam się chyba zmieniło, są bardziej różowe. Wy to ocenicie, bo mi tak troszeczkę trudno ocenić, gdy patrzę w kamerę, bo nie wygląda to tak dobrze. Mi się ten produkt podobał, jest fajny. Jak wy uważacie, ocencie ten produkt w komentarzach. Ja się z wami żegnam, ja byłam Dorota, bardzo was kocham, no i pa pa!